Kochanie, jak ty to robisz, że piszesz coś ołówkiem, potem to pocierasz i to znika?
Kochanie, naprawdę nie wiesz?
No nie wiem.
No użyj głowy.
A, no tak! Myślałam, żeby zrobić test ciążowy.
To masz.
Po co mi książka?
No jak to po to, żebyś się dobrze przygotowała, bo mogą być trudne pytania.
A, dobra.
Szef dał mi w końcu podwyżkę. Powiedział, że jak tak dalej będę sumiennie pracował, to może zostanę jego zastępcą. No i powiedział jeszcze, że jak tak dalej pójdzie, to może nawet zajmę jego miejsce. Ej, co ty robisz?
No daję ci łapki w górę tak jak na YouTube.
A czy wy zostawiliście łapkę w górę? Jeżeli zostawicie teraz łapkę w górę i napiszecie dajemy łapkę w górę, przypniemy wam serduszko.
Słuchaj, kochanie, naprawiłam samochód.
Naprawiłaś? Ale tam był przecież olej do wymiany.
No i wymieniłam.
O, ale tak sama?
Tak, sama.
Wow, ale masz zdolną żonę. Sama olej wymieniła.
A mówił, że nie dam rady. Kochanie, nie uważasz, że ostatnio mi się trochę przytyło?
Słuchaj, muszę powiedzieć coś bardzo ważnego. Zdradziłem cię swoją najlepszą przyjaciółką.
Nie zmieniaj tematu. Pytałam się, czy uważasz, że przytyłam. Nie wymiga się od odpowiedzi.
Jejciu, kochana, czemu ty płaczesz?
Bo będę miała bliźniaki.
Ale przecież to nie jest powód do płaczu, zawsze chciałaś mieć dzieci.
No tak, ale jak ja wytłumaczę mojemu mężowi, skąd to drugie dziecko? Pomyśli, że go zdradzam.
Hmm.
Słuchaj, a może ugotowałabyś na obiad dzisiaj coś innego w końcu?
Co na przykład?
Nie wiem, może coś zagranicznego.
Pierogi ruskie.
Przecież to jest polskie.
To barszcz ukraiński.
To też.
Mm, no to może coś orientalnego. Wiem!
Co?
Zupkę chińską. Koronawirus w Europie. <laughs> Na szczęście w Polsce jesteśmy bezpieczni.
Co? A dlaczego niby jesteśmy bezpieczni?
No jak koronawirus w Polsce?
No jak?
Przecież nie mamy w Polsce króla, więc skąd korona ma mieć wirusa?
No widzisz, jaka ty jesteś mądra, że ci naukowcy na to nie wpadli.
Słuchaj, ja to kiedyś w sklepie szukałam makaronu, ale to jest dwie godziny.
Ojejciu, jaka ty jesteś głupiutka. O nie, właśnie mi przypomniałaś, zostawiłam wodę na gazie.
I co?
No i przypali mi się woda.
O nie, leć szybko!
No właśnie.
Siemanko.
Siemanko, z tej strony bracia Malczyńscy.
I nosorożec.
Dziękujemy za to, że byliście dzisiaj z nami.
Jeżeli wam się podobało, to łapka w górę, subskrypcja i napiszcie w komentarzu jakieś ciekawe pomysły na nowe filmy.
A może weźmiemy taki jeden?
Macie link w opisie? Macie link w opisie. Widzimy się w kolejnych produkcjach. Pozdro!
Pozdro.